Jeśli staniesz się taką ofiarą gaslightingu i nie masz możliwości albo pieniędzy skorzystania z fachowej pomocy, co zdecydowanie zalecam, to pamiętaj przynajmniej o następujących rzeczach, które możesz zrobić sama. Zacznij ufać sobie i swojej intuicji. Jeżeli czujesz, że coś jest nie tak, to znaczy, że to się dzieje i nikt nie ma prawa odbierać ci tego poczucia, tego poczucia, że coś jest nie tak. Zapisuj ważne rozmowy i sytuacje. Jak narcyz powie, tego nie było, masz dowód na to, że ta osoba próbuje cię zmanipulować. Nie tłumacz się na siłę. Jeśli ktoś celowo podważa twoją rzeczywistość, to nie przekonasz go argumentami, bo jemu nie chodzi o prawdę, tylko o kontrolę nad tobą. I dlatego no, nigdy nie graj w jego grę. Jeśli facet sprawia, że czujesz się szalona, przewrażliwiona albo nierealistyczna, no to jest znak, że powinna się wycofać jak najszybciej z takiej znajomości, bo ta znajomość bardzo ci szkodzi. Jeżeli często się zastanowisz, czy to ty przypadkiem nie jesteś problemem, to też jest znak, że ktoś tobą manipuluje. Spójrz prawdzie w oczy. Narcyzowi nie chodzi o prawdę czy porozumienie. Jemu cały czas chodzi o władzę nad tobą. Dlatego, jeśli zauważysz gaslighting w swojej relacji, to nie analizuj, nie tłumacz i na pewno nie walcz. Po prostu ratuj siebie i wyjdź z tej relacji, zanim stracisz zdolność odróżniania prawdy od iluzji.